Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, polskiej Jagiellonii Białystok oraz duńskiego Silkeborgu. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Anonymousowi, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Stanisławie Dziewulak. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do zapowiedzi rewanżowego meczu trzeciej rundy eliminacji do fazy ligowej Ligi Konferencji. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad osiem milionów euro lepsza jest Jagiellonia. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad osiem milionów euro wypada Jagiellonia. Największa wartość piłkarza. W Jagiellonii są to dwudziestosześcioletni kongijski środkowy napastnik Afimico Pululu oraz dwudziestojednoletni polski bramkarz Sławomir Abramowicz, wyceniani na cztery miliony euro. Natomiast w Silkeborgu jest to dwudziestosześcioletni duński lewy napastnik Younes Bakis, wyceniany na milion siedemset tysięcy euro. W trwającym sezonie polskiej Ekstraklasy Jagiellonia jest siódma z dorobkiem sześciu punktów. Białostoczanie zdobyli osiem bramek i stracili osiem. Natomiast w trwającym sezonie duńskiej Ekstraklasy Silkeborg jest dwunasty z dorobkiem trzech oczek. Silkeborg strzelił cztery gole, a stracił osiem. Najlepsi strzelcy w Jagiellonii jest to Afimico Pululu, dwa gole w trzech meczach ligowych, a w Silkeborgu jest to trzydziestoletni duński środkowy napastnik Toni Adamsen, trzy bramki w czterech meczach ligowych. Najlepsi asystenci w Jagiellonii jest to trzydziestoczteroletni hiszpański ofensywny pomocnik Jesus Imaz, trzy asysty w trzech meczach ligowych, a w Silkeborgu jest to Toni Adamsen oraz dwudziestopięcioletni duński lewy obrońca Leonel Montano, jedna asysta w czterech meczach. W ostatnim meczu Jagiellonia wygrała u siebie pięć do dwóch z Cracovią w ramach czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Gole dla Białostoczan zdobyli Oskar Pietuszewski, Afimico Pululu, Taras Romanczuk, Alejandro Pozo oraz Dimitris Ralis. Natomiast w swoim ostatnim meczu Silkeborg wygrał u siebie cztery do dwóch z Nordsjælland w czwartej kolejce duńskiej Ekstraklasy. Bramki dla Silkeborgu zdobyli Younes Bakis oraz trzy gole strzelił Toni Adamsen. To będzie ich drugi bezpośredni mecz w historii. Dotychczas raz wygrała Jagiellonia. Ich ostatnie spotkanie to pierwszy mecz trzeciej rundy eliminacji do fazy ligowej Ligi Konferencji, który odbył się siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Silkeborg przegrał u siebie zero do jednego po bramce Bernardo Vitala.
Jakim wynikiem zakończy się czwartkowe spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównanie Wam się spodobało oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Anonymousowi, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Stanisławie Dziewulak. Dzięki, że jesteście. Do usłyszenia.